Czy meble wyrzucone na śmietnik albo oddane za darmo mogą być warte tysiące złotych? Brzmi jak bajka, a jednak ostatnio w ręce Arciego trafiło stare biurko, które ktoś uznał za bezwartościowy grat. Trochę pracy, szczypta wyobraźni i efekt przeszedł najśmielsze oczekiwania. Biurko nie tylko odzyskało dawny blask, ale zachwyciło wszystkich, którzy je zobaczyli. Dziś mamy kolejne wyzwanie, a konkretnie na celowniku są meble z O L X, które ktoś oddaje za darmo, bo uważa, że nie są już do niczego potrzebne. Ale czy naprawdę? Czy da się w nich dostrzec potencjał, tchnąć w nie nowe życie i sprawić, że z bezwartościowych rupieci staną się czymś wyjątkowym?
No dobra, jest zlecenie na odebranie mebli, więc jedziemy. Zobaczymy, co to jest. Ale szybka akcja, nie będziemy się rozkręcać. Ładuję na samochód i zaraz wracamy na bazę. Słuchajcie, przyjechaliśmy na miejsce. Zimno jak cholera. Idziemy. Zamykamy i lecimy.
A! Nie mogę wyjść.
Transport przyjechał. Dzwonię po chłopaków. Panie, towar przywieziony, darmowy. Dawaj, zobaczysz, co przywiozłem.
Usłyszałem, że coś za darmo, a to uczciwa cena.
Może za darmo umarło, a jednak można trafić perełki.
Czekaj, ja muszę zobaczyć. Nie masz roboczych ubrań, więc coś wartościowego przywiozłeś.
To są robocze.
Takie ładne?
<laughs> No.
Ole
Wyprane.
Po świętach.
modniś! O nie. Dobra, nara.
Na...
Nie no ho!
Czekaj, byłeś na ogródkach działkowych?
Jest niespodzianka, bo miały być jedne meble, a dostałem gratis drugie. I te...
Czy ktoś się chciał pozbyć?
Czy nam coś zaszło ropą oczy, czy tylko on widzi w tym potencjał?
Nie, jeszcze nawet... Ale co ty zobaczyłeś?
Stary paździerz!
Nie.
Starą płytę wiórową.
Ty, jakie nalepki!
Jakie naklejki fajne!
Pokaż, co się zbierało! Ej! Arczi, skąd ty to wytraskałeś?
To na tym coś było, bo tu są otwory.
Do góry, na to, bo to jest to, komplet.
Tak, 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 tak.
No wiem, wiem, wiem! A, bo porysuję blat, tak?
Tak, daj, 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 wyżej, wyżej.
<laughs>
Jak się nazywa ta szafka? Szafka typu Lubusz. Wiecie, że te meble kosztowały jedenaście tysięcy osiemset złotych?
O ludzie.
I tyle będą warte, jak nie
Jest to orzech. Zielonogórska fabryka mebli Zefam. Z Zielonej Góry.
A, ty.
Panie kochany!
Brawo! A drugie co ma?
No do...
Uuu, to salonowe jakieś.
Siła motyla?
E, Meble Claire, początki.
Dobra, to możemy postawić.
Stawiaj!
Łapiesz sama?
Łap!
Druga szafka jest podobna, tylko same szuflady, troszkę jest ich mniej.
Dziwnego. Są dwie.
Dobrze, to jeden odcinek, tu drugi. Wszystko dogadani. Arczi robi, a my lecimy i będziemy tam mu przeszkadzać albo nie pomagać. O...
My lecimy, a ja powiem wam tak, zobaczymy. Co dalej.
Nie, dobra, rozpakuję jeszcze, żeby nie było. Jak wyłączysz to i no wyłączasz? Bo wracam, bo mi zimno.
Dobra. Nasze spa przyjmuje kolejnych zawodników. <laughs> No meble jakie są, sami widzicie, no elementy niektóre odchodzą dosłownie same. Ale myślę, że i tak są fajną bazą do kolejnego projektu, gdzie odmienimy ich wygląd i przeznaczenie. Elementy. Wszystkie? Ty, jak to w ogóle dowieźliśmy całe? W takich starych meblach dużym problemem, przynajmniej dla mnie, są te płaskie wkręty. Naprawdę nienawidzę na nich pracować, bo wiele ciężej się robi niż normalnie na krzyżakowych. A, to tu jest klejone. A, wszystkie są klejone. O kurde, myślałem, że będzie łatwiej. No jak widzicie, kolejna robota. Teraz wrzucę to na koziołki. Nie wiem, chcę zrobić to sam, ale czy się uda? Zobaczymy. <laughs> Nie będę cwaniaczy, pomóż mi. No i teraz delikatnie, zobaczcie, muszę pościągać miejsca, gdzie był klej. A zaraz najpierw robię to dłutem, a później lekko podszlifuję.
Uuu! Trochę indiańsko wyszło.
Słuchajcie, aby się za wiele rzeczy nie marnowało, to te szuflady, co tutaj widzicie, trzy, przerzucę na te szuflady z tej strony. Pierwsza sprawa, będziemy mieli bardzo dużo miejsca, do tego wykorzystam te elementy, ale żeby to zrobić, to muszę najpierw pościągać rączki, bo u mnie w tej wersji nie będzie rączek. Widzę, że są tylko na kołki, więc myślę, że reszta tak samo gładko pójdzie jak ta strona. Rączki pościągane, no i na tym etapie muszę jednak szuflady poprzerzucać na to miejsce, szuflady, szyny pod szuflady, no bo zostaną mi otwory, które później będę i tak szpachlował. Szuflady działają, wszystko gra, więc teraz kolejne co muszę zrobić, to zdemontować te dwie półki. Ha, zobaczcie, nawet konfirmaty były na płaskie. Nie tak jak teraz na imbus się robi, o wiele fajniej, wygodniej, no ale po prostu, no słuchajcie, takie czasy. Teraz pozbywam się wszystkich niepotrzebnych elementów. Dobra, słuchajcie, z takiej oto płyty muszę jeszcze dociąć dwie ścianki, je przykręcę do korpusu i w końcu nadejdzie pora, o której mówię od samego początku, czyli szpachlowanie. Dobra, biorę się za mieszanie szpachli, a tak w ogóle będę to działał na deseczce, którą jak widzicie wypalił klamer. Zobaczcie na odcinek, gdzie testowaliśmy gadżety. Fajny gadżet do takich oto prac. A poza tym teraz biorę i mieszam szpachlę. Utwardzacz. Ale zapach, jajku. Hm.
Ja nie muszę patrzeć, już wiem, kto idzie. Zaklinacz szczurów. <laughs> Ty, ale jaka fajna. Kolorowa. No jak już, jak już,
Mój syn rano wydrukował sobie flet i mówi, będzie wszystkim w szkole sprzedawał.
jak już flety drukują, to jest, no, elegancki.
No patrz, jaki ładny.
Człowieku, no potopiło tak ładnie, że to, no, super. Powiem ci, że yy, zrobiłem teraz kilka wydruków, no to kilka na zasadzie dwa albo trzy. Yy, I wydrukował teraz jakiegoś tego mister Jodę, czy jak on tam, mister Joda? No czekaj, powiedzcie mi.
Kogo?
Ale to jest ten z tym kijkiem taki stojący, nie?
Z kikiem, kurwa, stoi.
Nie, no wiesz, o co chodzi. No to o niego wydrukowałem.
No nie wiem. Z jakiego filmu?
No, War, Star Wars.
Avengers? Z jakiego? Star Wars. Słuchajcie, piękny format, arczi, ja ci nie przeszkadzam, bo ja idę nagrywać dalej.
A później przyjdziesz do kolejnego etapu, będziemy razem coś podplanujemy, co? Bo Goli mi podpowiada, ja z wszystkich rezygnuję, które on podpowie, nie?
<laughs> To przynajmniej wiesz, czego nie robisz.
<laughs> A on mówi mi tak, pomalujmy to na, na szaro. Mówię, o, to znaczy trzeba na biało.
No to nie. <laughs> Tak.
<laughs> Drzwiczki tutaj? No, no, tu super. Dobra, lekko w lewo.
No to obok, to lekko obok.
<laughs> Korpusy porobione. Czekamy, aż wyschną. I słuchajcie, ja zostawię je do jutra, bo już jest dosyć późna godzina. Niech to wszystko stwardnieje konkretnie. I jutro rano spotyk- spotykamy się i lecimy ze szlifowaniem. A tymczasem <clears throat> otwory w szufladach. Zajedziemy. Słuchajcie, wszystko elegancko już podeschło, twarde jak kamień, więc nadeszła chwila, aby całość po prostu wyszlifować. Bardzo dokładnie. Przed chwilą poza kamerami, dlatego mam kaptur na głowie i bluzę. Przedmuchałem całość sprężarką, a teraz po prostu odtłuszczam powierzchnię, no i przy okazji czyszczę. I słuchajcie, teraz creme de la creme, bo tak się jakoś mówi. Dosłownie, bo biała, piękna farba wjeżdża na mebel. Yy, oczywiście jest to farba specjalna do renowacji mebli. No i co? Szuflady pomalowane, szafki pomalowane, pora się wziąć też za drzwiczki. Pokażę Wam przy okazji fajne narzędzie, takiego lifehacka, jak sobie radzić samemu przy cięciu dużych płyt. Najpierw dotnę trzy fragmenty, takie po prostu bez miarki nawet może to być. Teraz te trzy elementy składam w taką o kanapkę, tak że szynka wychodzi. No i całość oczywiście skręcam. No i dobra, no i co? Akcja. Zobaczcie, jak to działa. Widzicie? Tam się końcówka trzyma elegancko. Nic się nie poderwało, nic się naderwało. Dobra, lecimy z drzwiczkami. Elementy szybciutko podocinane. No i teraz temat taki. Muszę całość podszlifować i pomalować na biało. Słuchajcie, no ale przed pomalowaniem jeszcze muszę nałożyć obrzeża takie, no, żeby całość po prostu pomalować razem. No i elegancko. Odtłuszczone, wyczyszczone, wydmuchane, przedmuchane, więc pora na malowanie.
Dobra, i pora pojechać do sklepu jeszcze po zawiasy.
O, ja myślałem.
A ty przerywasz mi?
Dobra, e, słuchajcie kochani, proszę tutaj nie...
O ty, co to jest?
Wejdźcie sobie na nasz kanał, tam jest odcinek o tak zwanej czekoladzie, która zawojowała świat. TikToka na pewno. Czekolada dubajska. Bardzo proszę, to jest kupna. E...
No nie gadaj, że wy swoją zrobiliście.
Człowieku.
Ale co?
Człowieku, co, co, co ty mówisz?
Dobra.
To jest kupna. E, żebyście wiedzieli, e, tabliczka te, takiej grubszej kosztuje między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt złotych.
Co?
No, jest taka, jest taka ten.
Z płatkami złota?
No, niby z pistacjami i czujesz jak chrupie.
Mam być szczery?
No, bardzo.
Kurde, za, za, za słodka.
No, skam, nie?
Nie da się tego. A wiesz co, ale wy...
A czy to jest lepsze od Milki, która leży na półce? Oreo czy coś?
Inaczej, ja Milkę uwielbiam w porównaniu do tego, to jest, to jest porażka.
No. Próbuj naszej.
O kurde.
Czujesz jak chrupie? Czujesz pistację?
Bardziej chrupie.
Ta ma ciasto te y, kalifa, czy jak to ono się tam nazywa? Mia Khalifa.
No co to jest? To chrupie jak cholera.
A ta jest ze składników z Biedronki. Ono jest zastąpione ciastem filo, czyli takim cienkim, cienkim ciastem francuskim, pociętym na, bar, na nitki i usmażonym.
Co mówisz?
Co on mówi?
Słuchajcie, teraz składam szuflady przed usztywnieniem jeszcze tyłu, bo będzie mi łatwiej po prostu teraz pracować. Tutaj wjeżdża kolejny element, czyli półka. I półkę zrobimy z takiego oto dąbka. Naprawdę, gdzie to się pięknie komponowało. Biel, drewno. Dobra, zanim podszlifuję, to sprawdźmy, czy to w ogóle wchodzi i dobrze wymierzone. Kurde. Torpeda. No i zobaczcie, nie fajnie to wygląda. Drewno naturalne z taką bielą. Moim zdaniem elegancko. No i teraz właśnie, jak widzicie, o wiele łatwiej, jak nie mam płyty z tyłu. Mogę kątowniki poprzekręcać. A, no i półeczka, zobaczcie, sam raz, tylko teraz z przodu. Nie będzie kątowników widać, a półka będzie się konkretnie trzymała. No i przechodzimy na dalszy etap, czyli jak już wcześniej wspomniałem, półki szklane. I teraz robię otwory, wkładam te dzyndzle. No kurde, fabryka. Ale mam jeszcze właśnie niespodziankę, już nie wiem, czy o niej wspominałem wcześniej. A mianowicie ledy do półek. Szkoda, że są czarne kabelki, ale zaraz może coś wymyślimy. Spróbuję jakoś pociągnąć, żeby nie było ich widać. Dobra, gaś. Elegancko, czadersko. No i wjeżdża tylna płyta. Słuchajcie, to usztywni tak konstrukcję, że już naprawdę się nic nie będzie ruszało, gibało. No i okej, no kolejny etap to docięcie blatu oraz półki na półkę. Jak widzicie, półka już tutaj elegancko się prezentuje. Blat przed chwilą też widzieliście, że skrupulatnie szlifowałem. Teraz biorę się za haczyki. No dobra, żebyście już nie pisali, że haczyki, haczyki, mówię zawieszki. Tak jest napisane na opakowaniu i tak ma być. Druga rzecz to teraz muszę zrobić otwory, przez które będą przechodziły kable.
No powiem Wam, szyba wymierzona idealnie. Słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz. Ledy, które zamontuję z tyłu. Pomyślałem, że troszkę zrobię inaczej niż w poprzednim sposobie. Po prostu pomaluję te kabelki na biało. Jeszcze tylko zrobimy próbę, czy działają te ledy, bo nie sprawdzałem. Świeci, świeci.
Git.
Super, pięknie. It's beautiful, it's pięknie, it's beautiful. Dobra.
Popatrz, jaka Franca.
No i nadeszła pora, aby nasz komplet w końcu zawiesić. No i pozostały jeszcze do zamontowania rączki. Specjalnie montowałem ich w warsztacie, bo chciałem, aby wszystko tutaj po prostu powiesić, postawić. Wtedy będę widział całą kompozycję i do niej dobiorę właśnie kształt. Słuchajcie, dla każdego coś miłego. Jest kilka rączek, skromnie, delikatnie, ale dół zrobię jednak z puszpuli. Będziemy naciskać i szuflada będzie się otwierała. Ale to już zaraz. Moi drodzy, troszkę pracy było, nie powiem, ale efekt moim zdaniem jest imponujący. Jeśli byście chcieli więcej podobnych odcinków i doceniacie moją pracę, to postawcie mi kawkę. Link jest tutaj i w komentarzu podwieszonym, a tymczasem dzwonię po chłopaków, bo chcę zobaczyć ich reakcję.
Ja, ja, ja patrzę oczami, gdzie to jest, a to tutaj jest!
Brawo! Ej, takiego syfu?
Człowieku, to jest niemożliwe.
Aż włoski się podniosły z wrażenia.
Przez ciebie żadna wystawka z Niemiec już nie będzie miała racji bytu.
Też mam.
Można wziąć wszystko i zrobić z tego wszystko.
Zamawiam następny raz, jadę z Arturem.
Trzy koła to spokojnie.
No tak, normalnie idziesz do sklepu?
Tak, tak jak ze sklepu chyba.
Klepie, nie?
To jak ze
Jestem wryty, nie?
Krzysiu, Krzysiu mówi, że chce jechać ze mną po, po kolejne, ale już kolejny mebel, ten co przywiozłem drugi i bierze go goli, ale...
Nie, nie, nie. Ja...
<laughs> Już jakie
Jak?
O, o!
rezerwacje!
Boga
Skąd się złapał?
Słuchajcie, trenujcie, bo patrzcie, co się dzieje.
No właśnie, to jest po tygodniu na nartach. <laughs>
Ale mnie złapał.
Ijo, ijo.
Ja też z wrażenia.
przede mną i nie trafiłem.
Ła, ja jak mnie w dwugłowy złapał, aż mnie wygięło, nie?
Powiem ci, że padł z wrażenia klamer.
Zobaczcie, jak arczi zadbał o każdy szczegół. Chciał tą kostkę postawić na rancie, więc wlał tonę. Widzisz to?
Ale, bo to jest już takie, wiesz, przenośne.
Aha! Wow, brawo! W ogóle, jak ktoś zobaczył, to jest kostka dla Krzysia, bo nie rozpoznaje koloru. Że naprawdę dobrą robotę odwaliliśmy.
Tak?
Tak. Za nas! Do roboty!